Ja mówię, Matko Bosko, mówię, co to się stanęło?
Co to się stanęło z Grzegorzem Krychowiakiem, czyli właśnie dzisiaj omówimy ten temat Grześka Krychowiaka w Paris Saint-Germain. Właśnie, wróciłem po dłuższej przerwie. Sorry, trochę tych filmików nie było. Powód był też taki, że byłem na wakacjach, nie za bardzo miałem czas, żeby je kręcić. No więc wracam po dłuższej przerwie i mam dla Was jedną wiadomość. Możecie się spodziewać nowej serii. Myślę, że pierwszego odcinka nawet w przyszłym tygodniu będzie to seria o piłkarzach, może o klubach. I teraz przejdziemy do samego Krychowiaka. Grzegorz Krychowiak, każdy wie, wymiatał w Sewilli. Typowy walczak, zatrzymywał w La Liga, czyścił Messiego, Ronaldo, no po prostu zachwycał. Był w 11 sezonu La Liga, trafił do Paris Saint-Germain za, no niektórzy pomiędzy 28 a 34 czy 5 milionów euro. Jak dobrze wiemy, no nie zmieniałby tego klubu, jakby mu tam dobrze szło. Idzie mu fatalnie. Przejdźmy do tej zmiany klubu przez Grześka Krychowiaka. Otóż dostałem informację i mam nadzieję, że to nie była prawda, to były głupie plotki dziennikarskie, ale jeśli on naprawdę chciał zostać w PSG, jak pisano na początku lipca, jak pisano na końcu czerwca, to naprawdę jest niemożliwe. Ja wiem, on zarabia 5 milionów w Paryżu, ale to jest kupa, wiem, że to jest kupa siana, jakby to określono. Ja wiem, że w nowym klubie zapłacą mu z 2 miliony na przykład, no gdzieś tyle. Ale czegoś nie robi dla reprezentacji Polski. No i w końcu Emery się wściekł, że tam, znaczy nie wściekł się, po prostu dał sygnał Krychowiakowi, żeby sobie szukał nowego klubu. O ile ciężko jest odejść do lepszego klubu, no bo jesteś będąc gwiazdą, no bo klub może nie chce cię sprzedać, ale w momencie, kiedy cię wykopują z Paryża, no to lotnisko jest, mówią, że jest, twoi koledzy mówią, że jesteś słaby technicznie, czy tam klub ci zakazuje wypowiadać się na temat klubu, na temat atmosfery w drużynie, to zmiana klubu jest praktycznie automatyzmem. I naprawdę, jeśli on, słuchajcie, on ponoć odrzucił ofertę Olympique'u Lyon, ponieważ woli grać w Premier League. To jest ambicja piłkarza, tak? Repka powinna być najważniejszą rzeczą i mówię, jeśli on odrzucił tą ofertę Olympique'u Lyon, to zrobił bardzo niemądrze. Słyszałem, że kręcił też nosem na Walencję, która uważam, że też byłaby dobrym ruchem. Kręcił nosem na Florentinę, słyszałem. Też absurd.
No i co? No i jajco właśnie, kolokwialnie mówiąc, bo nic nie zrobił w tym kierunku, żeby zmienić aktualnie klubu. Dopiero chyba usłyszałem, że od kogoś tam z jego środowiska w połowie sierpnia, że on chce zmienić klub, tak wiadomo, wybrać najlepiej dla polskiej piłki, ble, ble, ble. Dopiero w połowie sierpnia. W tym momencie zaczęto mówić poważnie, że Grzesiu faktycznie nie stawił się na treningu przed meczem z Toulousą i zamierza zmienić klub. W połowie sierpnia. To i tak już przegiął pałę i dobrze, że Nawałka go nie powołał, jestem za tym. Nie wiem, czy on tam chciał zostać dla hajsu, może po prostu to są jakieś durne doniesienia medialne, ale jeśli on odrzucił te trzy oferty, no to przesadził i to grubo. I dobrze, że nie został powołany. A może to są głupie doniesienia medialne, ja tutaj karcę piłkarza. Jeśli tak, bardzo go przepraszam. Ale uważam, że powinien wybrać właśnie Olympique Lyon, który został chyba jako jedyny, jeszcze siedzi i czeka na niego. Bo te dwa kluby już się rozmyśliły dawno. Fiorentina już dawno się rozmyśliła, Walencja ściągnęła Kondogbie, czy tam jeszcze zaraz ściągnie. Chyba ściągnęła, tak, ściągnęła Kondogbie, więc o Polaku mówi się, że jest jeszcze zainteresowany Milan, co ja byłem wielkim zwolennikiem tego, żeby tam trafił, ale odkąd trafił tam Biglia, który ma teraz kontuzję, to uważam, że on tam no, może mieć problemy spore z wywalczeniem sobie składu. I ta trzecia opcja absurdalna dla mnie, Chelsea Londyn. To jest jakaś absurd. Jeśli ktoś myśli, że Krychowiak po takim słabym roku wygryzie Kante, albo Fabregasa, albo Bakayoko, no to jest w grubym błędzie. Grubo się myli. Naprawdę myli się sporo, o sporo. Jeszcze mówi się, że jest rezerwową opcją West Hamu i to jest chyba to ostatnie, ale być może jak teraz oglądacie ten film, to Carvalho już trafił do ich zespołu, co już defensywny pomocnik ze Sportingu Lizbona, co automatycznie Krychowiaka eliminuje w planach transferowych West Hamu, więc ja mu polecam trafienie do Lyonu. Napiszcie według Was, do którego klubu powinien trafić, bo oprócz Milanu, Chelsea i ewentualnego transferu do West Hamu niczego innego nie widzę. Wiecie, może jestem zbyt surowy w tej ocenie, no ale dla mnie repka to jest najważniejsza rzecz w karierze piłkarza, tak. Krychowiak, wiem, że ciężko jest obniżyć swoje zarobki o więcej niż 50%, ale taki Kamil Grosicki obniżył o 40% i jakoś żyje, więc spadając do Championship Kamil Grosicki o 40%, a nie zarabia na pewno tyle co Grzesiu w Paryżu, to możecie być pewni, nie wiem, czy mu tam 2 miliony płacili mu, więc jak Grosicki potrafił o 40 zejść, to uważam, że Krychowiak o 50 czy 60 może zejść, tak? Może byłem zbyt surowy. Napiszcie w komentarzu, gdzie powinien trafić Krychowiak według Was. No i co? To by było na tyle. Oczywiście zachęcamy do subskrybowania kanału, kliknięcia w dzwonek, jeśli chcecie być na bieżąco. Cześć!